Wszystko zaczęło się od starych zdjęć przedstawiających mieszkańców Ogrodzieńca.
Odnalazłam na zdjęciu tym grupowym swojego pradziadka, Antoniego Ciesielskiego. On był zesłańcem w latach 1905-1908 i to jest takie fajne, że jest zatrzymany w kadrze, minęło 100 lat, a on jest.
Pani Maria, zainspirowana starymi fotografiami, a w szczególności zdjęciem grupowym wykonanym po uroczystości Bożego Ciała, postanowiła zorganizować podobną sesję. Pomysł był prosty. Po 100 latach w tym samym miejscu zebrać współczesnych mieszkańców miasta i uwiecznić ich na wspólnej fotografii.
Lubię podejmować wyzwania. To taka, że tak powiem, bardzo, bardzo, bardzo odpowiedzialna praca. Będę miał do pomocy swoją żonę, która też fotografuje i ona będzie robiła razem ze mną jakby drugą kopię na wszelki wypadek.
Projekt Wspólna Fotografia to nie tylko grupowe zdjęcie. Mieszkańcy będą mogli również zobaczyć stroje z epoki.
Chusta ma też około 90 lat. Jest to chusta po mojej babci.
Dodatkową atrakcją będzie stworzona przez mieszkańców makieta obrazująca wygląd Ogrodzieńca z początku XX wieku.
Chcielibyśmy, żeby uzmysłowić sobie, jak dużo się zmieniło. To miasto sprzed 100 lat bardzo się różniło od tego, co dzisiaj widzimy, chociaż niektóre fragmenty przetrwały do dzisiaj, z czego się bardzo cieszymy i to też jest takie świadectwo historii.
Projekt Wspólna Fotografia to doskonała okazja do podróży w czasie. Organizatorzy liczą na to, że po upływie kolejnych 100 lat w tym samym miejscu powstanie podobne wspólne zdjęcie mieszkańców Ogrodzieńca.